Cześć Wam, witajcie. Dzisiaj kolejny ananas trafia do gruntu. To już nie pierwszy, nie drugi, nie trzeci, ale ho, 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 któryś tam. Więc zapraszam do dzisiejszego odcinka. No i tak jak mówiłem, właśnie dzisiaj kolejna rozetka idzie do gruntu. Sprawa tu jest prosta. Rozetkę po prostu należy wyciąć z ananasa albo wykręcić. Łapiemy ją u nasady i zdecydowanym ruchem przekręcamy, mamy rozetkę. W ten sposób ją usuwamy właśnie z ananasa. No i tak jak już to wielokrotnie mówiłem, trzeba dostać się do systemu korzeniowego, który czasami już jest, a czasami dopiero powstanie. Obieramy wtedy część właśnie tych liści od spodu. Trzeba ich usunąć, czasami nawet większość, w zależności od stanu tej rozety. Stan rozety rzadko kiedy jest dobry, więc ja usuwam 2/3 liści. Wybaczcie, że to wszystko jest w takich warunkach na dworze, ale ja hoduję rośliny w szklarni i na zewnątrz. Wy oczywiście jak macie to w domu, to ładne doniczki i tak dalej. U mnie to nie ma specjalnego znaczenia. No i w ten sposób to wygląda. Obcinamy tą część, która została po owocu, żeby nam to nie gniło. I gotowe. I właśnie z tego miejsca, tu gdzie mamy ten kartofel taki, wyrosną pierwsze korzonki. Ja już to kiedyś pokazywałem w którymś z odcinków. Także teraz tutaj u góry wyświetlę Wam i możecie sobie zobaczyć w poprzednim odcinku, jak to wyglądało. A tutaj sobie zobaczcie, teraz w tej rozecie już są korzenie. I tak najczęściej jest, te korzenie się wytwarzają między liśćmi albo między ananasem a pierwszymi liśćmi. Jest już praktycznie cały zestaw korzonków. Wystarczy wsadzić go do gruntu. Tutaj żadnej filozofii nie ma. Jeszcze oderwę trochę liści. Widzę, że te liście tutaj są takie nieładne. To może być początek procesu gnilnego, więc lepiej jest usunąć ich więcej. On sobie potem to odbuduje dość szybko i zostanie niewiele tych listków. Wszystkie te brzydkie wyrwane. Tak to mniej więcej wygląda. Zostawiam tyle. Czyli 1/4 tego, co było. Ziemia. Ziemia jest bardzo istotna. Powinna być dobrze przepuszczalna. Ja zastosowałem ziemię kompostową, ale taka z worka, ale z tych takich czarnych ziem, lepszych, będzie idealna. Po prostu wkładamy tą rozetkę do ziemi. Oklepać, przycisnąć, oklepać, przycisnąć. I teraz tak, uzupełnić ziemią i podlać. Podlać i do słońca. Właśnie najlepszym sezonem na takie ukorzenienie ananasa jest od czerwca mniej więcej do sierpnia. Ananas ukorzenia się dość, dość szybko, jest to około miesiąca, ale musicie też uważać, żeby właśnie był to odpowiedni okres, bo ananasy nie lubią chłodu połączonego z Przelaniem systemu korzeniowego. Właśnie, te dwa czynniki nigdy nie powinny razem wystąpić, czyli chłód i mokra ziemia. Jeżeli ananasa przechowujecie na przykład w zimę w chłodnym pomieszczeniu, ja tutaj mam na myśli gdzieś między 10 a 15 stopni, takie wahania temperatury ananas znosi, to wtedy ziemia powinna być praktycznie sucha. Podlewamy go wtedy raz na jakieś 2-3 tygodnie, tu do rozety jakieś mniej więcej 50 ml wody wystarczy, tak żeby nie zgnił system korzeniowy, bo system korzeniowy w ananasie jest najbardziej czuły właśnie i można go szybko wykończyć, właśnie podlewając nadmiernie w okresie, kiedy nie ma zbyt dużo słońca. Wtedy, kiedy tego słońca jest mnóstwo, możecie ananasa podlewać właściwie codziennie, ta ziemia może być mocno mokra, ale pamiętajcie, że jeżeli tak jak u mnie ananas jest na zewnątrz i zaczną padać deszcze i robi się trochę chłodno, na przykład poniżej 20 stopni, to tego ananasa powinniście stamtąd zabrać, tak żeby nie stał zbyt długo. Już po 2-3 tygodniach może zgnić ta dolna część korzeniowa, właśnie uprawiając na zewnątrz. W domu to raczej Wam nie grozi, ale tak jak ja uprawiam na zewnątrz, zdarzyło mi się to nieraz, jak zapomniałem ananasy sprzątnąć, gdzieś tam zostały na boku stać, trochę za długo popadało, no i się to źle skończyło. Już wylądowało na moim stoliku, zobaczcie. Ten był wysadzany nie tak dawno temu, parę miesięcy temu. Był film o tym, także na końcu Wam go jeszcze załączę. Zobaczcie, susza, Sahara, ananas daje radę. Korzonki ładnie już się wytworzyły. Taka malutka doniczka była do ukorzeniania. To jest ananas mini, a to jest zwykły ananas sklepowy. No i właśnie w pierwszym etapie ananas czasami traci część liści albo te liście usychają, tak jak to tu widać. Nie należy się tym przejmować, można sobie to poobcinać. Liczy się to, co wyjdzie w przyszłości ze środka, czyli ta nowa rozeta, no i to, że nam w przyszłości zakwitnie i zaowocuje. Tego tak samo przesadzę zaraz do większej donicy. Ja ukorzeniam zawsze w ziemi takiej dość piaszczystej, zobaczcie, ona się sypie. Właśnie dlatego, że jak zdarzy mi się go przelać, to taka ziemia też szybciej wysycha. A ziemia taka gliniasta, jaką daję do cytrusów, tu by się nie nadała, bo zbyt długo trzyma wilgoć i właśnie wtedy te korzenie mogą zgnić. Także zabieram się za przesadzenie tych dwóch egzemplarzy. No i ananas wylądował w troszkę większej doniczce. Najpierw był ukorzeniany w małej, teraz dostał trochę większą, taką 15 na 15 chyba, a docelowo dostaje doniczkę około 20 na 20 cm. Ananas nie musi mieć jakichś bardzo dużych doniczek, jego system korzeniowy nie jest bardzo duży, no i dlatego trzeba na niego uważać, bo jest delikatny. W trakcie przesadzania też trzeba uważać, bo może się oberwać, te korzonki są dość delikatne. Ja to przesadzam dwukrotnie, czyli najpierw idzie do średniej doniczki, potem do większej, z tego względu, że mam okazję wtedy do podkarmienia go obornikiem. Używam obornika bydlęcego, granulowanego i właśnie w tą dolną część doniczki Gdzieś mniej więcej od połowy do dołu daję ten obornik granulowany z ziemią, a u góry, tak żeby nie było styku bezpośredniego z korzeniami, daję zwykłą ziemię, akurat w moim przypadku kompostową, tak żeby ananas sam z biegiem czasu wrósł w te bogatsze podłoże, które jest na dole. Jak już jest ananas dość dobrze rozwinięty i ma duży system korzeniowy, no to wtedy już nie ma takiego zagrożenia, bo ten obornik po prostu może uszkodzić korzenie, gdyby taki miał bezpośredni styk z korzeniami. Jest za ostry i może po prostu dojść do tego, że korzenie zgniją. Także dotyczy to właściwie większości roślin, które mają młode korzenie, niezbyt dobrze rozwinięte. Za chwilę się zabieram za przesadzenie tego maluszka. Też go dam do trochę większej doniczki, chociaż jest ananas mini i on już jest całkiem duży w takiej postaci. On urośnie może jeszcze raz taki i powinien owocować. No maksymalnie dwa razy taki powinien owocować. No i właśnie o to owocowanie strasznie często się mnie pytacie i mam dla Was właśnie dzisiaj niespodziankę, bo jeden z moich ananasów, które pokazywałem już wielokrotnie, zaczyna kwitnąć. Za chwilę go zobaczycie. U góry Wam wyświetlałem na początku filmu link i tam właśnie pokazywałem te ananasy. Jeden z nich teraz dostał słońca, deszczu też może nawet trochę za dużo i zaczyna kwitnąć, także idziemy do niego. Moje ananasy stoją sobie tutaj na grządce. Dałem je specjalnie tutaj na takie największe słońce, żeby trochę ziemia wyschła, bo ostatnio mocno padało. I znowu przegapiłem trochę, na szczęście zdążyłem je zdjąć z tego deszczu. Tak jak mówiłem, nie dopuszczajcie do tego, żeby ten deszcz padał na tego ananasa zbyt długo. Jeden z nich właśnie zaczyna kwitnąć. Nie są one może jakieś nadzwyczajnie duże, bo teoretycznie powinny być trochę większe jeszcze, choć to się już może zdarzyć takie kwitnienie. Pytacie się często, jak właśnie zmusić ananasa do zakwitnięcia. Generalnie czas. Czas jest najistotniejszy. Gdzieś mniej więcej od wysadzenia tej rozety powinno upłynąć około 2 lat. Można też go przymusić, obkładając go jabłkami i owijając workiem foliowym. I te jabłka gnijąc wydzielają gaz, etylen, który troszeczkę go skłania do kwitnięcia. On wtedy szybciej kwitnie. Ale tak czy tak zakwitnie, jeżeli będzie miał dobre warunki. Słońce. Słońce jest ważne, bo ananasy uwielbiają słońce i to jest jeden z istotniejszych czynników. Bez słońca to sam ten owoc nawet może nie być taki bardzo smaczny, ale już zaglądamy, bo wiem, że czekacie na to, gdzie ten kwiat tego ananasa. No właśnie, upolowałem je w momencie jednego właściwie, bo drugi jeszcze nie kwitnie. Upolowałem taki moment, kiedy jest ten pierwszy objaw, który mówi o tym, że ananas zakwitnie, bo o to się właśnie często pytacie, więc już Wam pokazuję. No i teraz ten moment, na który czekacie, pokażę Wam, który kwitnie, który nie. Po prawej stronie kwitnie, po lewej nie. Najpierw zajrzymy do środka ananasa z lewej strony.
Ja je specjalnie pochyliłem, żeby lepiej do światła były i żeby było widać, co tam w środku jest. Tutaj wyraźnie widać, że we wnętrzu ananasa nic się wielkiego nie dzieje. Wysuwają się po prostu kolejne liście i nic tam wielkiego nie ma. Natomiast w ananasie, który będzie kwitł, wyszły takie krótsze liście i we wnętrzu widać, że coś się tam zaczyna dziać. Teraz Wam pokażę na dużym zbliżeniu. O, widać wyraźnie, że zaczyna wyrastać z wnętrza kwiat. No i to jest właśnie objaw tego, że ananas będzie kwitnął. Świetnie się złożyło, bo akurat jest początek lata, więc ten najlepszy sezon jeszcze przed nim. Gorzej by było, gdyby to było jesienią. No i czekamy na to, aż się ten kwiat wysunie. No i słuchajcie, minęło około 5 dni i popatrzcie, co się dzieje. Wewnątrz zaczyna pojawiać się ten kwiat. Te listki dostają takiego czerwonawego zabarwienia. Postaram się Wam zbliżyć i pokazać to na zbliżeniu. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Ale też okazało się, że drugi ananas również zaczyna kwitnąć i też wewnątrz zaczyna się tworzyć ten właśnie kwiat. Teraz tego jeszcze nie widać dobrze, ale ja już wewnątrz widzę właśnie ten kwiat. No i właśnie dwa ananasy w tym roku będą kwitły. Czyli oznacza to, że nie trzeba mieć aż tyle szczęścia, żeby ananas zakwitł. Jeżeli ma trochę słońca, no to od wsadzenia tej rozety do ziemi 1,5 roku do 2 lat i powinien puścić owoc. I nie jest też jakiś tam gigantyczny. Także czekamy, co się będzie działo dalej. No i kolejne 2 dni później, teraz to już wyraźnie widać, że coś się dzieje i w jednym, i w drugim. No i minął kolejny tydzień. W pierwszym ananasie pojawiła się wyraźna łodyga, na czubku której jest właśnie ten kwiat. A w drugim ananasie jeszcze tej łodygi nie ma, ale wyraźnie zaczyna się wydłużać. No czyli stara się dogonić tego, który był pierwszy. Różnica w zakwitnięciu jest kwestia 2 tygodni i tak to mniej więcej wygląda na obu ananasach. No i mija kolejne prawie 2 tygodnie. Wyglądają tak. Myślę, że teraz się ten wzrost troszeczkę spowolni. Za niedługo powinny kwitnąć, bo coś tu się zaczyna dziać. Zobaczcie, w tym ananasie, który był wcześniej, wysuwa się taki ząbek na dole, więc to będzie pewnie kwiat. Ale one się chyba zminiaturyzowały. Są to ananasy zwykłe, duże, które są w sklepie. Natomiast ta szyszka, z której powstaje ananas, nie ma zbyt dużo tych cząstek, z których jest zbudowany owoc ananasa, więc podejrzewam, że będą jakieś malutkie. No zobaczymy, co z tego będzie. Ważne, że coś będzie. I obserwujemy dalej.
No i minęły kolejne 3 tygodnie. Ananasiki zaczęły kwitnąć. Wzrost już się trochę wyhamował, nie jest już taki szybki jak poprzednio. Z drugiej strony zbliża się pomału jesień, także przypuszczam, że dojrzewanie owoców trafi akurat na zimę, gdzieś na okolicy stycznia najprawdopodobniej. Zobaczymy, jak będzie po prostu dalej. Same rozety może nie są jakieś bujnie rozwinięte, bo wiosna była bardzo kiepska i mogło być lepiej. Widziałem większe ananasy. No ale zobaczmy, jak to w tej chwili wygląda. Zaczęły kwitnąć, szczególnie właśnie na tym z prawej strony pojawiły się kwiaty takie fioletowe, ten z lewej strony już przekwitł. Kwiaty są w kształcie takich trąbek. One się już bardziej nie rozbijają, to jest wszystko. No i czy się zapylą, czy nie, powinien powstać owoc. Na górze jest nowa rozeta i tak to właśnie wygląda. Drugi ananas już troszeczkę przekwitł. Pojawiają się jeszcze ostatnie kwiaty. Także ciekawostka jest. Zobaczymy, czy uda się doczekać jakiegokolwiek owocu w jakimkolwiek smaku. Myślę, że dużo lepiej byłoby, gdyby te rozety rosły w szklarni na stałe, w ziemi. Z tego względu, że zauważyłem, że one w zimę dużo lepiej rosły niż teraz w lecie, tu właśnie na pełnym słońcu. Wygląda na to, że taka kapryśna pogoda im trochę po prostu nie służy. Także dzięki za oglądanie. Zapraszam do następnych odcinków. Jak coś się będzie ciekawego działo, to na pewno Wam pokażę. Jeżeli jesteście nowi, to subskrybujcie kanał, jakaś łapeczka i do następnego razu. Cześć! Hej!